Siemanko widzowie. Dzisiaj zajmiemy się tym super Famicomem, który mi raz przyszedł w jednym unboxingu, którym jest ponoć problem z obrazem. Trzeba będzie prawdopodobnie wymienić kondensatory. Uruchomimy sobie konsolkę. Jak widać obraz. Testowałem na dwóch różnych przewodach. Są zniekształcenia, więc prawdopodobnie rzeczywiście na sygnale kondensatory zawodzą. Także tu mamy. Dźwięk jest. Zaraz sobie przejdziemy na stół warsztatowy, rozbierzemy sprzęt i zobaczymy, co mu dolega. Ok, jesteśmy na warsztacie z konsolą. Już sobie to rozbierzemy. Trzeba do tego odpowiednią końcówkę do śrubokręta do Nintendo. Mamy 6 śrubek. Zobaczę, może część rzeczy przyspieszę, żeby nie zajmowało dużo czasu. I ściągamy pokrywę górną. Hop, brawo. Dobra. Obudowę trzeba będzie chyba troszeczkę wybielić kiedyś, ale to nie jest tematem tego odcinka. Tylko tu się mamy dostać do płyty głównej. Dobrze, tu mamy łącznik, tu mamy cały montaż. Podepniemy sobie może tą taśmę transmisyjną. Tu pewnie przyspieszę, bo szczerze powiedziawszy pierwszy raz rozbieram SNES-a, więc to może chwilę zająć. Okej. To sobie dajmy w odpowiednie miejsce. I co? Teraz nam zostały chyba 3 wkręty. Chyba tak.
Tu mamy bezpiecznik, ale to on czasami właśnie siada, gdy nie mamy w ogóle obrazu, ani zasilania. Widziałem filmiki właśnie, jak wymieniali goście ten bezpiecznik i było git. No i mamy płytę. Obudowa na bok, porty na bok. Tu sobie tą osłonę ściągniemy. Aha, to nie ta osłona, ta jest na golasa. Tu mamy tą od przodu. Sobie tu cyknę fotę, żeby tutaj widzieć, co było grane, które śrubki były. O! Tą osłonę tutaj do niego mamy. No, te kondensatory wyglądają tragicznie. One są pewnie odpowiedzialne za obraz. Wymienimy je sobie na początek. Tu, żeby się nie zgubiło. Jakieś powgniatane. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Nie wyglądają najlepiej te dwa. Wylutujemy, sprawdzimy. Damy sobie troszkę topnika. Nadlejemy troszkę cyny. Tutaj sobie możemy to odsunąć. To nam nie będzie potrzebne. Ja sobie zatrzymam, bo poskoczę sobie po kondensatory odpowiednie. Ok, mamy już te kondensatory, znalazłem. Prawdopodobnie to będzie 6 V i 100, pewnie to jest mikrofarady. Wszystkie te cztery sobie wylotujemy i tak. Dajmy sobie hota na 400.
Widać, że tutaj już coś było nie tak. Jakiś syfek pod tym się nam został. Dołożymy sobie cyny, zbierzemy sobie plecionką. Teraz myju, myju, jak to Spock powiada. Dobra. Teraz topniku troszkę. Troszkę cyny. Będziemy montować nowe. Dobra. Dobra, ja sobie to teraz poskładam do kupy. Zobaczymy, czy coś się nam poprawi, prawda?
Dobra. Tyle nam wystarczy, żeby to na krótko sprawdzić. Idźmy sobie tam. Zobaczymy, czy to się odpali, czy nie. Ok, odpalimy sobie konsolkę. Mam tu wpiętą. Poskręcałem na krótko, na pewno będę musiał jeszcze coś popoprawiać, bo tam sprawdzę sobie wideo. Ale to nam wystarczy do testu. Włączamy. I teraz jak widać, zniekształcenia zniknęły. Dźwięk też jest. Pogłośnijmy. Także wystarczyła rzeczywiście wymiana kondensatorów. Tu raczej obraz nie widzę, żeby miał jakieś zniekształcenia. Dobra. Chińskie, znaczy japońskie krzaczki. Dobra, no to byśmy mieli tyle z tej naprawy. Ja sobie już poza kadrem to ładnie poskręcam, posprawdzam, która śrubka gdzie. Dzięki, że oglądacie. Dzięki, że komentujecie. Na razie. Cześć.